Rosja, Rosja, Wołgograd. Dzisiaj w wydaniu, Filip w wydaniu Turistico Totale. No tak, na zwykle piękna i na każdą okazję. Dzisiaj mamy plany turystyczno-naukowe i będziemy... Ojej, pani jaka w ciąży piękna. I będziemy... O, i wojskowa ciężarówka, i robotnicy na pasach. Będziemy dzisiaj pracowali i turystowali, a w Wołgogradzie poruszamy się następującym sposobem. Podchodzimy do recepcji, mówimy taksi, czekamy dziesięć minut i mamy taksi. Niestety powrót jest daleko bardziej utrudniony, bo na ogół wymaga zadzwonienia z powrotem do hotelu, powiedzenia, gdzie się jest, powiedzenia taksi, co jest tą prostszą częścią e, procedury, i wtedy się czeka i to taksi przyjeżdża albo nie przyjeżdża i się jedzie. Dobra, dzisiaj mamy taksi, dzisiaj nam pofarciło, bo mamy... Co to jest?
Łada.
Ładę. A mamy jakąś lepszą ładę. I jedziemy do taksi. Pan wie, dokąd jedziemy?
Tak.
Aleja Gierojów? Dobrze. A jest i Lada. Zdrawstwujcie. Aleja Gierojów trzy. Da?
Хорошо.
I teraz będzie trochę tego, jak się jedzie. Jak to wygląda. Pan odpala. Oni mają generalnie taką manię, że wszystkim mają te auta mocno obwieszone i tak jak pan tutaj ma i nawigację, i zestaw przestrzennego dźwięku, co, o czym świadczą te głośniczki w rogach, i antyradar. I się buja nam jeszcze coś z lusterka, co ma poszczęścić łącznie z beczułką. Drogi w Rosji są fatalne. Jedziemy i latamy po prostu jakby, nie wiem, jakby samochody resorów nie miały. Podskakujemy jak, nie wiem, same nieprzyzwoite mi przychodzą porównania do głowy, więc się powstrzymam. Natomiast jakby zdaniem naszego gospodarza wypadków jest tutaj mniej niż w innych krajach. Nie wiem, ile w tym prawdy i nie wiem, na ile temu można faktycznie wierzyć. Jesteśmy w centrum miasta, a mijamy taki, taki kurwa, przepraszam, trochę Białystok, trochę, trochę Łódź, ale ja tą drogę znam, cały czas jesteśmy w centrum, robimy po prostu pewien skrót i za chwilę się zacznie prawdziwy yy, hardcore. No, cały czas no, czuć, że trzęsie, no tutaj podskakujemy mało łbem, nie obijamy się o podsufitkę. E, o, tu mamy murzyki, ale to pewnie jakieś gazarbeitery. E, o, i tu proszę bardzo, Tykocin, ulica e, Klasztorna.
Dobrze. W Rosji jest zwyczaj, że właściwie wideorejestratory są częścią wyposażenia auta i my się do tego przystosowujemy, a tu stoimy, bo tu będzie jakiś pojazd szynowy za chwilę przejeżdżał przez środek osiedla. A nie, światło się zmieniło. A co to miałoby być? Może tramwaj? A może i pociąg. O, owe tory. Tutaj wczoraj taką sforę z psów widzieliśmy, nie?
Tak, bezdomnych.
Takie wielkie, <laughs> jakieś takie odżywione, zadziwiająco. Przerażająco odżywione. Chyba nie są wybredne, jeśli chodzi o gatunki.
Małe dzieci giną w wyjaśnionych okolicznościach.
I to jest bardzo możliwe. No i teraz takim wąwozikiem jedziemy, proszę bardzo. Zbliżamy się powoli do centrum, o ile już w nim jesteśmy. Tak, o, tutaj proszę bardzo, tu ktoś sobie zaparkował swój walec, Fred Flintstone zapewne. Zmierzamy dalej, wysokie mury, które przed chwilą mijaliśmy. Cegła silikatowa, charakterystyczna dla Podlasia. No i te takie tutaj blokowisko, no. Nic tylko sobie w łeb palnąć.
I klimata- klimatyzatory.
W zupełnie w totalnym bezładzie, totalnym bezładzie jakimś takim architektonicznym.
Wszędzie.
To samo dotyczy instalacji, jak tutaj o, ta, nie wiem, no nieskończone, nieskończona plątanina tych, tych przewodów yy, wszędzie. Zresztą te instalacje u nich wyrzucone na zewnątrz są zupełnie yy, powszechne. Tak to szpeci, że człowiek sobie z tego wcześniej nie zdawał sprawy. I znowu podskakujemy, znaczy, że wróciliśmy na główną arterię miasta. O, mamy kawałek Chinatown po lewej i znowu przejazd tutaj. Widać kawałek. Wołgograd jest taki na wzgórzach mocno położony. Tutaj o, kolejny przykład takiego miszmaszu architektonicznego, czyli coś, jakiś kawałek ładniejszego budynku wrzucony między rudery po prostu. Tu będziemy skręcać. W, jeśli chodzi o Wołgograd, to mają wszystkie możliwe środki transportu, więc tak, oczywiście, że samochody prywatne. Oczywiście, że do tego jeszcze dochodzą wspomniane wcześniej marszrutki, czyli taki, jak już wspominałem, połączenie autobusu e, z taksówką, czyli się ma wyznaczoną trasę, wsiada się do innych, jak do autobusu, czyli inni już tam siedzą, a natomiast wysiada się w dowolnym miejscu na żądanie, rzeczywiście w dowolnym w zasadzie miejscu, niekoniecznie musi być to przystanek. E, Jest to bardzo popularne. Też oczywiście trzęsie i podrzuca. E, oprócz tego są zwykłe autobusy, po prostu autobusy, autobusy. Dalej mamy tramwaje, które tutaj widać trochę tak, nie wiem, czy będzie jeszcze widać, będzie widać, bo coś właśnie tutaj przejeżdża. Mamy tramwaje. E, I w końcu są także trolejbusy. A co najlepsze, mają jeszcze namiastkę metro w postaci jednoliniowego tramwaju podziemnego. Um, a propos, dzisiaj sprawdzałem, wczoraj sprawdzałem na Google'ach, Wołgograd ma sześćdziesiąt dwa kilometry długości.
Czyli nijak, nie stąd.
Nie, a i na wylocie tego miejsca, gdzie ja, a tu ci mówiłem, na wylocie tego miejsca, gdzie wychodzi Aleja Gierojów, widać drugi brzeg. Jest taka, jest takie okno, nie wiem, trzech, czterech, pięciu kilometrów i to między innymi właśnie tam wypada Aleja Gierojów, gdzie widać drugi brzeg. A, no i tu kolejny taki koszmarek, a może ten sam się ciągnie, po prostu w Gdańsku mówią na to falowce, a tutaj cholera wie. No i proszę, bezpieczna droga do pracy. Ustępujemy pierwszeństwa prawdopodobnie jakiemuś pojazdowi szynowemu. A, intuicja nie zawodzi. Hmm. O, też panuje tutaj bezład w odniesieniu do parkowania. W centrum są takie skrzyżowania, w których ludzie po prostu stawiają w poprzek samochody i wychodzą. Eee, I tutaj też jeszcze czasem to obserwujemy. No i, i, i bywa, że to miasto jest koszmarnie zakorkowane. Wczoraj jadąc do, na spotkanie na uniwersytecie, naprawdę przesiedzieliśmy ze dwadzieścia minut w korku, bo był przejazd kolejowy zamknięty, ale nie tylko, że był zamknięty, tylko on się zamykał. To znaczy, że tam co parę minut coś przejeżdżało i się zamykało, no. O, tutaj mamy czerwone, ale to chyba znaczy, że tak ewentualnie można przejechać. Tak ewentualnie to człowiek ich jedzie. Jest zielona strzałka. Wszystko po bożemu. Dzisiejszej trasy nie poznaję. No, ktoś zgłasza jakieś pretensje subtelnie. A to ten. A w sumie to mu wolno. Proszę bardzo. Tu teren wojska, tutaj Dagna wczoraj była myjnia, ale już się nie ma. Pewnie nie szło im.
Nie. Przenieść.
Mhm. I dalej zasuwamy. Jestem bardzo ciekaw. E... O, mamy kontrolę. Nie, to jacyś pracownicy. Oczywiście rzecz dość oczywista, że jak się spotyka takich w prostszych pracach pracowników, to część z nich ma azjatyckie rysy twarzy. Bo są to jacyś tam migranci z południowych republik albo e, tam wschodnich republik, czy tam, czy wręcz czasem pewnie z jakichś krajów azjatyckich, tych stricte azjatyckich. E, I to często jest inna zadziwiająca rzecz. Są murzyni. Są murzyni. Ośrodek przemysłowy na południu Rosji. Kogo nie powinno tutaj być? Murzynów. A kogo mamy? Muchomory. Nasz gospodarz twierdzi, że są to studenci wymiany zagranicznej. To jest możliwe. A tu jest taki, o, kolejny rosyjski, nie wiem, czy było widać. E, anachronizm to znaczy cyrk, ale stały cyrk. Cyrk ze stałą siedzibą, budynek cyrku, tam nawet dzieci jakieś były oprowadzane na kucykach.
E, Czyli taka rozrywka typowo, no właśnie, no to wiadomo, Rosja ma swoje tradycje cyrkowe. No i tutaj się je między innymi kultywuje. Jedziemy, już za krótką chwilę będziemy o, na głównym deptaku miasta, to jest Alei Gierojów. Co zwraca uwagę, to jest to, że nawet to miejsce, to Aleja Gierojów nie wygląda reprezentacyjnie. To znaczy, no, jakby mi ktoś nie powiedział, nigdy by nie uwierzył, że to jest pewien centralny punkt miasta. E, też jest zaniedbana, odpuszczona, taka, taka trochę się sypiąca, bez tych takich zwyczajowych cech centrum, czy to turystycznego, czy też handlowego miasta. Brak tam jakichś specjalnie, no właśnie zacząłem już od końca, brak jakiejś specjalnej infrastruktury turystycznej. E, raczej wszystko jest nastawione pod mieszkańców. Owszem, jedna czy dwie kawiarenki i tyle. Mm, ale w zasadzie, w zasadzie to nic więcej. A już nie mówiąc o jakichś tam ekskluzywnych butikach, gdzieś tam, nie wiem, Pierre Cardin, Sephora, się nie znam, ale takie, takie marki, które w tego typu miejscach można by spotkać. Człowiek podejrzewał, że spotka. Nie, nic bardziej mylnego. I dalej docieramy, kolejna B M K nas mija. Dobrze, minęła dziesiąta minuta filmu, nie będziemy więcej zanudzać. To ten krótki film powinien dać wyobrażenie o tym, jak wygląda trasa, jak wygląda Wołgograd. W zasadzie w takim szerzej, ale pojętym centrum. A naprzeciwko co to będzie dworzec? Niekoniecznie, nie? Nie, coś innego. Jakiś taki monument. Yy... Przez światło nie widać.
Dzisiaj jedziemy znowu inną trasą.
Mm. O. Dobra, na razie do następnego.